Cześć! Jeśli chcesz wykorzystać właściwości monday.com, to jesteś we właściwym miejscu. Dzisiejszym tematem będzie jedna z najpotężniejszych funkcji monday.com – automatyzacja. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją pracę z monday.com, czy jesteś już zaawansowanym użytkownikiem, automatyzacje pomogą ograniczyć Ci pracę ręczne oraz zaoszczędzić czas. Działają one jak małe roboty, które zajmują się powtarzalnymi zadaniami za Ciebie. Mogą one uruchamiać różne działania na podstawie określonych warunków, na przykład gdy zmienia się status lub tworzone jest nowe zadanie. Zacznijmy od czegoś prostego. Załóżmy, że masz tablicę z zadaniami i automatycznie chcesz powiadamiać swój zespół wtedy, gdy status zadania zmieni się na zrobiony. Oto jak możesz to ustawić. Kliknij Automatyzuj w prawym górnym rogu tablicy. Teraz zobaczysz wiele przepisów automatyzacyjnych. Są to gotowe szablony, które możesz od razu użyć. W naszym przykładzie wybierzemy opcję, gdy zmieni się status, powiadom kogoś. W monday.com automatyzacje są tworzone w formie tekstowej, co znacznie ułatwia tworzenie i budowanie procesów samemu. Aby potwierdzić automatyzację, musimy kliknąć tutaj i gotowe. Teraz za każdym razem, gdy zadanie zostanie oznaczone jako zrobione, Twój zespół otrzyma powiadomienie. Proste, prawda?